No dobra, człowiek już się teraz uspokoił, trochę emocje popuściły w dół. No nic, widoki na pewno mają piękne w Gruzji. Na pewno to miasteczko jest takie w miarę atrakcyjne. Trzeba by było sobie zaplanować, zabukować wcześniej, nie tak z partyzanta. I wtedy można by było się przejść i coś zobaczyć. No ale tak to uciekamy do Tbilisi i tyle. Zobaczymy, czy uda nam się wziąć busa. Ale od razu na wjazd muszę stwierdzić, no Azerbejdżan jest dużo bardziej zorganizowany dla turystów, dużo łatwiej tam sobie można ogarnąć. No ale no nie dziwne, jak oni o godzinie drugiej chodzą na no to jak on tu ma funkcjonować? Zobaczcie to, co tu się dzieje. Autobus przyjechał z turystami. Zobaczcie, jak walczą typy o turystów. Wszyscy, o, wjeżdżają normalnie pod drzwi, nie dadzą im wyjść i tylko będą chcieli wsiadać do mnie, do mnie, do mnie. Ten typ w ogóle w zielonym tym czymś to najebanym, bo tam próbowaliśmy z nim się dogadać, gdzie jest ten przystanek autobusowy. Koleś w ogóle najebany prowadził ten wózek. Od turystów pieniądze chcą, ale już żeby jakiś ten serwis taki na wysokości zadania, to już nie jest tak za bardzo. Koleś aż ucieka, kurwa, z tymi turystami od tych wózków. Co oni robią w ogóle? Dobra, nie udało mi się pochwycić klientów, to się zwijają. Oj, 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 Georgia. Dobra, przyjechała nasza limuzyna. Musimy się z tym wszystkim zapakować. Niestety mamy taki duży bagaż, że musimy zapłacić jak za osobę, bo nie ma jak tego zapakować, ale kosztuje to zaledwie tych 10 lirów gruzińskich. Maybe. Maybe we're gonna have opportunity coming here.
No, we see everything.
The other side of you,
This we saw this with the car. I already checked.
huh? <laughs> You don't wanna. <laughs> Now it's only 3, before it was 5, I think so. And everybody, who first, who first? Oh, it's another one, you see? Hop. They go and look at how they chase it. No, look at, look. Oh, another coming. Who first? Who first? Oh, look, I gonna be first, I gonna be. <laughs> This drunk green guy. <laughs> Look what the fuck they doing?
Life is competition. Even this guide was make them come down.
No, we're gonna put in the bag. No dobra. Jakoś dojedzie. Walizki wrzucone. Dzięki.
Деньги вот сюда садись пока.
Ok.
Вот туда.
To nasze walizki. Musieliśmy sobie wykupić 4 siedzenia.
To sit together.
Yes. No dobra, jakoś dojedziemy, zobaczymy, ile teraz będziemy śmigać. Miało być fajnie, jest zajebiście. How it is? Did you expect that?
Oh, I was thinking big bus. <laughs> I little thinking too strongly directly go to Tbilisi from last night. Tbilisi.
Yes.
So it's happened like this.
No.
<laughs> Nothing I can do. God, God.
Hey, adventure.
Yeah. With this, I can training myself as a straight position.
Now it can be good to be small person.
It is. Yeah. I realize I'm not that small.
Ja sobie włączyłem filmik. O.
Oh my god.
Poziom czystości 10 na 10.
I just thinking about my memory from the Polski bus.
Huh.
I was in Gdansk and I tried to take this Polski bus and everybody running to the bus and I didn't know that what does it mean, and I go to the end and was the only one sit to the end of the end, and I took 4 hours <laughs> to Warsaw.
Left.
Yeah.
And there's the extra seat, you see?
I see. So somebody gonna sit.
So, yeah. I say yes, but But there is nobody wanna go to toilet.
My luggage have most comfortable.
Yeah, our luggage is <laughs> best position. Dojechaliśmy. Jesteśmy na miejscu. Zobaczymy, co tutaj będzie się działo. Ready?
Some vibe of Jamush. Jamush having a big building.
Interesting. Dobra. Lucy poszła po plecaki, ja będę brał walizki. Masakra. Czuję się dojechany na maks. No dobra, dojechaliśmy. Tak wygląda przystanek autobusowy w Tbilisi. Przynajmniej na ten, który on nas tu dowiózł. No i teraz. Teraz musimy znaleźć kartę SIM, żeby w ogóle się ruszyć stąd jakokolwiek. Bo jest ciekawie, no. Ja. Okej. No. Dobra, muszę znaczy zostawić Lucy na posterunku, bo nie ruszymy się z tymi walizkami stąd tutaj. Zobaczcie, jak to w ogóle wygląda. Co to w ogóle jest, no. Kupa żartu. Muszę iść znaleźć kartę SIM.
I tu wiecie, pan zamyka bramę tym sznurkiem. Nie ma żadnego sklepu, co oni ziemię i karmę dla zwierząt sprzedają na tym, na przystanku autobusowym, jakieś sklepy ogrodnicze. Pomyłka jakaś, bez kitu. <laughs> Same sklepy ogrodnicze jakieś. Co to za sklepy tutaj? O, ale sklep z kawą elegancki. Jakaś piekaręka. Kantor. O, jest, mam SIM card. No. Dobra, udało się kupić kartę SIM. Mamy. Uciekam do Lucy, bo aż się trochę bałem, że ją tam samą zostawiłem na tym dworcu. No bo to wygląda tak, jak wygląda, zobaczcie, no. No jakby taka Polska 20 lat temu czy coś. Dobra, mam nadzieję, że nic tam się nie dzieje. Survive?
Yeah, you buy?
Yes, I buy. I have internet.
How much is it?
300 megabytes. We can take taxi and later we can top up.
Okay.
For one day, for 1 week, 1 month, yeah, something like this.
<laughs> 300. How much was it?
No to 15.
Okay.
Dobra. Dobra, coś nie możemy się połapać dokładnie, jak te aplikacje tutaj działają. Gdzie jesteśmy? Zmęczenie daje się we znaki. Idziemy na metro, idziemy do miasta. Bo gdzieś ten przystanek autobusowy jest w ogóle na obrzeżach do dupy. Także bierzemy metro, idziemy do centrum i sobie w centrum będziemy ogarniać wszystko pomału. A, nie ma to jak zajebiste zejście do metra. <laughs> O. Witamy w trochę innej rzeczywistości.
Dobra, jesteśmy na metro, weszliśmy na metro, a na metrze nie ma żadnej mapy metra, jak linie chodzą, gdzie jest jaki kierunek. Ale witamy w trzecim świecie. Czyli gówno mi to mówi. Gówno mi to mówi. <laughs> Nie trzeba jechać do Kambodży, żeby widzieć. No, I have to watch out for the pickpockets here.
Yeah, I can see.
Rozgryźliśmy mapy, metra nie ma, bo jest chyba tylko jedna linia. Do przodu i do tyłu. How's your first feelings?
I have to little refresh myself and try to look around.
No.
But for now, Azerbaijan, Baku was good. Yeah?
No. Like Budapest, no? Schody w metrze są naprawdę bardzo szybkie. Trzeba wskakiwać. Coś jak w Budapeszcie. Woda tunel. <laughs> Muszę powiedzieć, że na razie ta stacja metra bardziej mi przypomina bunkier jakiś niż stację metra. Zobaczcie. Normalnie żarówki. Pleś, grzyby, odpadający tynk. No wypas. No, leci przygoda pełną parą. Jest tu dużo zimniej.
No, no, no.
No. Jest tu dużo zimniej. No i taki jakiś dziwny klimat jak na razie, pierwsze warunki. W ogóle stanęliśmy sobie tak z boku, żeby sobie dobrze sprawdzić, gdzie jesteśmy, jak zamówić taksówkę. I koleś taksówką się wbija centralnie w nas, tak spycha nas, że mało nie rozjeżdża nam naszych walizek. Zabraliśmy te walizki, żeby, wiesz, na schodki, żeby nas nie rozjechał. On mówi, gdzie? Na lotnisko was podwieźć? Mówię, k***a, nie, na lotnisko, tutaj idziemy, tylko ty nas zablokowałeś. O! Jaki klimat tu. No. Klimacik równy. Zablokowaliśmy się w centrum, żeby daleko nie chodzić. No. No zobacz, czy nie będziemy daleko chodzić. <laughs> Oho. Aż się boję. Aż się boję, co nas czeka. <laughs> Nie. Z zewnątrz wygląda ładnie. Nie ma to tamto. Zobaczmy, co to jest. Whole day trip, eh? Hi, hello.
What you gonna say?
Udało nam się.
<laughs> Udało nam się. O, nie było lekko. Taki to pokoik. Całkiem przyjemny, mały, na szybko.
There's a place where we find for 1 second.
Jest. Za 30 dolarów za noc. Jest łazienka, wszystko jest, także luz. Spoko. I to zajęło może, nie wiem, 4 minuty ze stacji metra. Także dobrze jest też mieć aplikację na taksówkę, bo jak dobrze patrzyliśmy z aplikacji czy Bolt, czy z Graba, to taksówka gdzieś jechała naokoło, że miała nas odebrać z metra, jechać gdzieś przez most i wracać i miało to kosztować jakieś tam, nie wiem, 14 tych ich lirów. A wziąłeś sobie spacer, to było 100 metrów stąd. Także nie wiem, po co to mówię. Jestem tak zmęczony, że już nie wiem, co gadam. Idę pod prysznic. Witamy w Georgii, w Gruzji, <laughs> w Tbilisi.